Dobra widzowie, sterujemy sobą przez cały dzień dwa.
Ale na wstępie to ci powiem tak, to jest mój rejon.
Dzwoń na policję, ale niech pan mi odda rower mój.
Ostatnie pokolenie!
Jedzie, jedzie! Siemanko widzowie, witamy was w kolejnym odcinku BUNGEE. Dzisiaj oczywiście
Nie mogę się już doczekać.
nasz serdeczny przyjaciel jest z nami, jesteśmy w komplecie i dziś wrócimy do korzeni, ponieważ dziś będziemy kręcić film. Sterowaliśmy sobą przez dwadzieścia cztery godziny, ale w głównym wydaniu i głównym naszym daniem będzie Łukasz.
Tak, widzowie, z racji tego oczywiście, że ten odcinek mogliście zobaczyć na naszym kanale na samym starcie, tak jak Patryk wspomniał, ale kręciliśmy go Patryk i ja.
Oho. Jezu, jak Dzinold inaczej wyglądał.
I czujemy po prostu w Łukaszu bardzo duży potencjał, który dzisiaj będziemy mogli wykorzystać w pełni. Tak jak wcześniej wyruszymy po prostu na miasto Poznań, nie będziemy szli na ulicę Półwiejską, tylko raczej na Stary Rynek, bo tam jest, że tak powiem, fajniejsze mogą, fajniejsza jest przestrzeń, nie jest wąsko.
I w tamtych czasach rynek był zamknięty, po prostu był remont.
No był, był, był.
Tak, to też jest prawda. Był zamknięty wtedy rynek, my troszeczkę wtedy porobiliśmy.
Ale jak Tuszolowi już odrosły włosy w ogóle.
I dzisiaj postaramy się, Łukasz, żebyś ty porobił.
Chcecie zobaczyć po prostu, gdzie są moje granice.
Tak, ale mi się wydaje, że ty się bardzo dobrze odnajdziesz, bo ty jesteś gościem, wiesz, kurwa. Ty chyba wstydu nie masz, nie?
No tak,
Jeszcze po tym...
Ty jesteś Schengen, bo nie masz granic.
Jeszcze szczególnie wiem, że...
coś tam mam, coś tam mam, ale są one dość...
No cześć. Czy widzieliście już kartę, która jest zasilana przez A I, przez co macie wyższą jakość przy obsługiwanych grach? Jeżeli nie, to mamy tutaj R X dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt X T od Gigabyte. No i chodźcie, jeżeli chcecie zobaczyć więcej, to już Wam pokazuję. szesnaście giga pamięci G D D R sześć, dwieście pięćdziesięciosześciobitowy interfejs, chłodzenie WindForce, więc macie tutaj najlepsze bebechy, jakie są tylko możliwe. No i zobaczcie, jak to wygląda. A poza tym macie pełną kontrolę w Gigabyte Control Center. Podświetlenie, wydajność, macie wszystko w jednym miejscu, pod jednym przyciskiem. Pamiętajcie również, że w Gigabyte Control Center możecie również sterować każdym produktem obsługiwanym przez Gigabyte. No i oczywiście, że karta R X dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt X T od Gigabyte umożliwia Wam uzyskanie najwyższych osiągów w najnowszych grach.
No widzowie, po prostu dziś kręcimy, ruszamy, zobaczymy, jak nam pójdzie. Oczywiście oprócz Łukasza wystąpimy również my. Zobaczymy, czy jeszcze są jakieś w nas...
Czujecie to, jeszcze macie,
Cześć
Tak, czy są jeszcze
no,
Jamnek.
w nas jakieś granice.
są jakieś opory, no.
No i co?
No i na samym starcie łapeczka w górę, subskrypcja tego kanału.
I lecimy.
A my ruszamy.
Lecimy.
To co widzowie, powolutku zaczynamy. Łukasz już jest podpięty przez Alana, telefon jest przygotowany.
Dwa.
Dwa piwka, żeby Łukasz się bardziej ten i...
Oho.
Dobra, dawaj, jedziemy.
Łukasz wyruszył.
Ale się dziwnie czuję, <laughs> stresuję się.
Może zaczniemy, Łukasz, sobie powolutku od tego, że będziesz udawał, że jesteś gościem, który zaprasza na... E, nie.
Strip club. <laughs> Dawaj.
Ja myślałem, że, że on udaje takiego, że wiesz, zbiera ludzi na wycieczki i on w ogóle mówi, że jakby on oprowadza po Krakowie. Z dupy w drugą stronę.
Cześć Mon.
Dobra, dawaj.
I że on musi w jakąś ciemną bramę, o tam kogoś w bramę musi wprowadzić.
Siemanko, przepraszam, że wam przeszkadzam. Dziewczyny czekają, fajne tańce. No nie chcą.
Jak będziesz zapraszał do strip clubu, to prezentuj taniec, jak tańczył. Dziewczyny tańczą tak, tak, zacznij się wić, wiesz, tu na ziemi się kłaść, dupą twerkować.
Jezu.
Dzień dobry, witam. Chciałbym pana zaprosić na darmowe drinki do strip clubu.
Jak go próbuję ominąć.
Dziewczyny tak fajnie tańczą, tak robią. Tak.
Nie chciałby pan? Kurczę, no szkoda, szkoda.
Okej. Powiedz, że ty jesteś samochodoza i czy on ma w ogóle tutaj zezwolenie, żeby takie k***a show robić.
Da. Dawaj, dawaj go.
Dobry. Y, masz jakieś zezwolenie na ten performance?
Tak, tak.
A masz, możesz pokazać jakiś kwit na to?
Powiedz, że zaraz na straż miejską zadzwonisz.
No bo ja jestem z, z kanału Konfitura i generalnie to tak, wiesz, to musi być wszystko uregulowane z miastem.
A, no tak, ale to ja wiesz, ja nie, nie mam obowiązku tobie pokazywać, więc wiesz.
No dobra, to ja w takim razie dzwonię na straż miejską.
Udawaj, że przy nim wyciągasz telefon.
Słuchaj, no bo to kurde, no tak to nie powinno wyglądać, nie? Tym bardziej, że jeszcze zarabiasz pieniądze. A podatek płacisz od tego?
Pytaj się, czy ma paragon.
Stary, ale ty nie jesteś ze Straży Miejskiej.
Ja mam wujka w straży.
<laughs> Ja mam wujka w.
Ja mam wuja w straży i on
Ej, dobra, ciekawe jak oni daleko siedzą, nie? Czy nie ich nie słychać, jak oni tam bekę cisną.
mi wszystko powiedział, jak to się robi.
Wyciągnij telefon i udaj, że dzwonisz na straż.
Ej, idź ode mnie, człowieku, bo
Ale jesteś w miejscu publicznym, chyba mogę podejść.
On już się wkurzył.
Ja.
karma do ciebie wróci, bo to jest nie, nie na
Ale to, to ja w tym momencie dokonuję zatrzymania obywatelskiego, proszę się nie oddalać. Dzwonię na policję. I do wuja mojego dzwonię.
Powiedz, że...
Halo wuja? Wuja Marek jesteś?
Co to za gościu wydzierany z jakimś wąsem, ale ma do mnie problem, bo dzwoni.
W tym momencie dzwonię na policję.
Dzwoń, gościu.
I proszę nie publikować mojego wizerunku, nie wyrażam zgody. Pana PESEL poproszę, bo muszę gdzieś wysłać ten. I adres zamieszkania, bo muszę gdzieś pozew wysłać.
A co kurwa debil?
Nie no, ziomek żartuje sobie. To jest prank.
No nie, mam gdzieś twój prank, idź sobie, człowieku.
Tak.
Ja pierdzielę, jaki spięty w ogóle!
Przepraszam cię, nie stresuj się.
Kolego, to był żart.
To, to był żart, to był głupi żart tylko.
On kłamał.
Ja tylko, ja gadam tylko to, co oni mi na słuchawkę gadają, także rozumiem, to robi street performance, doceniam, także nie stresuj się.
Spoko, nie.
No.
No dobra, nieważne.
Dzwonię
Dobra, dał mu kasę już w kiermanę i się odobraził, no nie no.
do mojego wuja w takim razie.
Ale, ale powiem ci, że zrobiłeś to kurwa genialnie.
Genialnie.
Najgorzej jak ja was słyszę w słuchawce, że wy się śmiejecie, to mi się tak chce śmiać.
Ale ty w ogóle, chłopie stary, przez, przez sekundę się nie zająknąłeś, nie? Podejdź, siema, gra coś, ty?
Dawaj, bez żadnej, ty gra coś tam?
Siema, Ryje, gra coś? Gra coś? Gra coś? No tu. No to wsparte. To jest energetyk?
Nie, to jest...
Zapytaj, czy osiemnaście lat, afera.
Masz osiemnaście lat?
Ale to jest napój, to nie jest...
To nie jest energetyk? Pachnie jak dzik.
Możesz pan pójść do Żabki.
Nie, to w tej chwili idziesz ze mną.
Ale pan może pójść do...
On już się zestresował.
Nie, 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 nie.
Biedny.
Idziemy, tu jest za rogiem radiowóz i ja cię podpisam w tym momencie.
Możemy pójść do Żabki spytać się, bo mi sprzedali to w Żabce.
To ile za to płaciłeś?
cztery siedemdziesiąt.
cztery osiemdziesiąt?
Od kogo to kupiłeś, powiedz mu? Od kogo?
A kto ci to sprzedał?
Sprzedawca w Żabce.
No imię, nazwisko mów, imię, nazwisko.
Pytam cię imię, nazwisko.
Izotonik jest od szesnastu. Legitymację poproszę, poproszę.
Ale pan sam dowie się, że to jest, że to sprzedają.
Nazwisko.
No ale...
A ty nie pyskuj.
Weź przyłóż słuchawkę do ucha i powiedz wsparcie tutaj pod, pod ratusz.
Jezu, biedny.
Dwójka nieletnich pije energetyki, poproszę wsparcie pod ratusz.
Teraz sobie poczekamy, bo macie panowie grubo p***ane.
Kieszenie, kieszenie pokazujcie, kieszenie.
A co masz w kieszeniach? Nie masz noża jakiegoś żadnego?
No nie, tylko klucze.
Klucze, pokaż klucze. A czemu to nie jest Gerdy? Czemu to nie jest klucz Gerdy?
Jezu.
O, jest Gerda. O, ty też klucze pokazuj.
O Jezu, ale oni są w ogóle zesrani, te dzieciaczki biedni.
Powiedz, że Unia wprowadziła w prawo, że wszystkie inne, co nie są z Gerdy klucze, to też będzie mandat.
Ale to nie są z Gerdy. Unia Europejska wprowadziła przepisy, że muszą wszystkie zamki być z Gerdy, bo inaczej jest mandat. Dobra, nie mogę już, nie mogę już.
Czym jest piona, chłopaki?
Nie rozpoznaliście go? To było mocne.
Stary, ale to jest abstrakcyjne, że ta Unia naprawdę mogłaby to wprowadzić, nie?
Tak. Dobra, widzowie, zmieniliśmy teraz miejsce, znaczy dalej jesteśmy na rynku w Poznaniu.
Tylko z innego kąta.
Tylko z innego kąta, bo tam bardzo, bardzo, bardzo dużo osób chodziło po prostu. Tuszol, założenie jest teraz takie, ktoś
Ty, Natasza, jakby do ciebie podeszli, to byś mu wywaliła bombę? Nie no, co ty Tuszolowi? Widzowie, kiedyś, jakiś czas temu, nie wiem, z rok temu chyba to było na jakimś fejmie, jak byliśmy, Tuszol zajebał mi takiego kurwa loła tutaj, że ja dwa tygodnie czułam, jak ja mam spięty mięsień. Tak mi wykurwił, że to jest po prostu nie do pomyślenia. On mi po prostu tak jednął, że to było nie do pomyślenia. I ja czułam przez dwa tygodnie to później, nie? To było straszne. Ja, ja, ja bym w ogóle nie próbowała, nie?
będzie jechał rowerem i ty po prostu mówisz czekaj, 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 czekaj. Mówię, a skąd ty masz ten rower? I gadka, i tam już wtedy szyjesz.
Przepraszam, słuchaj, sprawa jest. Mi ostatnio taki rower ukradli.
Ale to mój rower.
A skąd go masz?
Kupiłem.
A gdzie go kupiłeś?
U kolegi z pracy.
A paragon?
Paragon.
I paragon masz na to?
Nie.
A jakie masz numery?
No proszę puścić.
No nie, poczekaj, pogadajmy chwilę.
Bo ja zaraz zadzwonię do policji i...
No to, to sam na siebie bata ukręci. Zobacz, jak zadzwoni na policję i, i ja powiem, że mi ukradłeś rower.
Na ryskę popatrz, że ryska, to jest twoja ryska.
Patrz, ja miałem dokładnie taki sam y, trzymadełko na bidon i też było tu pęknięte. I tysiąc dwieście złotych to jest za mało, bo on jest warty pięć
Czy oddałam mu? Wiesz co, au, jak ja jedę Tuszolowi, to on nic kurwa nie czuje nawet. Przecież co z tego, że ja mu oddam? On się zaśmieje, bo jakby go komar jakiś ujadł.
i pół.
Nie. Trzy lata temu.
Ja go kurwa na komunie dostałem, Intera nie gadaj, bo pięć i pół był warty. I jeździłem nim całe życie i mi ostatnio ukradli na balkonie.
<laughs> Numer do gościa z O L X-a dawaj.
Nazwisko kolegi, co ci go sprzedał.
Aleksander.
Aleksander.
Tak.
A skąd on jest?
On jest z Ukrainy.
A ty?
Też.
Przyjechałeś tu kraść rowery?
Nie kupiłem u niego.
Dobra, to chyba nie jest mój. Dobra.
Podejdź do tego typa, co tu idzie po prawej przy nas i powiedz, czy mu kask, jak nie ma motoru.
Dawaj, gdzie?
Przepraszam, mam takie pytanie. Po co panu kask, jak pan nie ma motoru?
O, tam siedzą taka trójka ludzi siedzi po, no, po prawej stronie na ławkach.
Jakie gówno.
Zapytaj się, że czy pić możesz, bo kurwa się tak chce pić, czy oni to będą kończyć, czy nie.
Dzień dobry. Będą to państwo jeszcze pili?
A jakby nagrał wideo, że nagrywa do swojej byłej i on gada do tej kamery i mówi, zobacz, z kim ja teraz
Jezus Maria!
Jeśli teraz jestem.
jestem, bierze jej telefon i normalnie mówi, zobacz to, mówi. To jest Marzena.
Przepraszam, taką prośbę. Mogłybyście mi pomóc nagrać taki filmik?
Tak.
Żebyście mnie nagrywały?
Ale jakoś konkretnie?
Bo, no nie, tak po prostu ja będę gadał,
Ale, ale jego w ogóle nawet nie skręca, rozumiesz to? O, jego nawet nie skręca, on jest idealny do takich filmików.
bo chciałem taki krótki komunikat do, do, do dziewczyny. To włącz już nagrywanie.
O, jest idealnie.
Siemano Beata, słuchaj, jestem w Poznaniu. No i co ci mogę powiedzieć? Słuchaj, patrz się, zobacz jaka se k***a żyje. Nie ta liga. Dwie dupeczki tutaj fajne w Poznaniu, a ty co? A ty co? No. I se spędzamy tak dzień.
Nie ta liga, zobacz jak ja se żyję.
Ustaw się przed nim, co robi zdjęcia, szybko, za tobą, zacznij mu pozować.
Na lampie, na lampie.
Na lampie.
Dobre, dobre, wyślij mi potem.
Widzowie, Tuszol idzie się spróć tutaj, bo pieniądze, on tutaj powie, że to jest jego teren.
Ja pier...
I oczywiście później da pieniądze na tą zbiórkę.
Damy pieniążki na zbiórkę potem.
Witam.
O, pan Polak.
A ty?
A ja prawie.
Prawie Polak?
No, dziewięć lat mieszkam, to można powiedzieć prawie Polak.
No to już prawie.
Krzyknij! Zrób takie yy!
Nie, trzy tysiące proszę nie wyciągać.
Nie.
To bardziej tak symboliczna, dyszka dwie też może mega pomóc.
Ale na wstępie to ci powiem tak, to jest mój rejon.
Czyli mogę tu się znajdować?
No nie bardzo, bo robisz mi konkurencję. To jest mój rejon, wytłumaczę ci.
Okej.
Kocham go, nie?
Moje.
Rozumiem.
Nie twoje, moje.
Przyjemnego.
Możesz iść, słuchaj, tam, tam możesz iść.
Ja tu dealuję.
To jest, ja tu dealuję.
Okej. Z panem się dogadaliśmy, można tak powiedzieć, nie?
No.
O, super.
No.
Przyjemnego dnia życia. Bardziej pozytywnych panu też klientów, nie?
No, ja, ja mam takich zwariowanych klientów, które, wiesz, naspidowanych, takich... Robota jaka inna.
Daj mu siano, a powiedz, że to brudna.
Daj mu siano, ale powiedz, że to brudna gotowa.
Powiedz, że to jest brudna gotowa.
Nieopodatkowana.
Masz za zbiórkę.
Dziękuję.
To jest siano z, z dealerki, nie? Ale pieniądz nie śmierdzi.
Powąchaj go po szyi.
Ładnie pachniesz.
Dzięki, to właśnie słońce i ten.
Ja pierdolę, on nie ma hamulców, on nie ma hamulców!
Dobra, miłego. Cześć Łukasz, jeszcze będziemy się widzieć.
Dzięki, na razie, trzymaj się.
O, dawaj tą z balonami. Po prawo, po prawo. Dawaj do tej z balonikami. Zapytaj się, że ma bardzo ładne balony.
Ale masz piękne balony duże.
A dziękuję bardzo.
Zaczep kogoś, spytaj o drogę, spytaj się, w którą stronę jest Plac Wolności i jak ci pokaże poprawny kierunek, to pójdź zupełnie drugą stronę, bez słowa.
No. Przepraszam bardzo, gdzie jest Plac Wolności?
Już mówię, tu, tu Kasia spadł?
Tam? Dobra, dzięki. <laughs> Takie głupie.
Ale zonga to.
Ale mindfucka złapał gościu.
Powiedz, że ci...
Szybko, wracaj, wracaj, goń go.
Dzięki, Rafa.
Wracaj.
Tam? No, dzięki.
Patrz tego ziomka. Jeszcze raz podbiegnij, jeszcze raz.
Jeszcze raz.
To gdzie?
To gdzie w końcu?
Śpieszy się, niech pan mi powie, gdzie jest ten Plac Wolności.
Co?
Gdzie jest ten plac?
No mówię, że wyjdźcie tutaj.
Dobra.
O, podejdź do tego gościa w czapce, w ocieplaczu i zacznij mu gadać jakieś pierdoły, takie bebły.
Ej, kurwa, głupie.
Coś o postaci z Warcrafta, co masz, który masz level, jakie masz uzbrojenie.
WoWa gram teraz ostatnio.
Dużo?
No, dużo gram. Paladyna mam. sześćset osiemdziesiąty item level. Wiem jak zły, nie? Tak to kocham, stary WoWa, ta szamana zrobiłem. Przebany, nie? Healujesz to, nowe klucze. Grałeś WoWa? A w Tibie?
Też nie.
A w coś grasz?
Lola czasami tam C S-a.
W Lola? A jaka postać?
Głównie Samira, na D C.
Samirę? N D A? Milion dolarów przelew?
Akurat nie ta.
Nie. Znasz co? Samira?
Nie, zacznij ga gadać coś o rajdzie, jak się rajda przechodzi.
A grałeś, nigdy w WoWa nie grałeś? Rajda teraz robiłeś Undermine? Fajny jest, fu, stary, nie? To jebany, nie? Tak się fajnie gra.
Nie ma czasu na gry już.
Tak po trzy dni siedzę czasami bez snu, nie? Jest taki banger, szybko levelujesz. Polecam ci, stary, WoWika, WoWika byśmy zagrali razem. Paladynem byś pole-, poleczyłbyś, a ręki coś.
Nie, nie gram już gry za bardzo, mówię ci.
Czemu?
Praca.
Ej, ale ja, ja się zastanawiam, czy ludzie gadają z nimi dlatego, że ich rozpoznają, czy dlatego, że po prostu nie chcą być niemili, nie?
To dzięki.
Do tego gościa przy rowerze odpina rower, powiedz, że to jest twój rower.
Ty, ty, podbiegnij i podbiegnij i powiedz, co pan robi?
Co pan robi? To jest mój rower. No mój rower to jest.
To nie jest twój rower, to jest mój rower.
No to jest, to jest, to jest mój rower.
Pierdol, to jest mój rower. Idź stąd.
No idź za nim, za nim, idź.
No idź za nim, idź za nim.
Dzwoń na policję, ale niech pan mi odda rower mój.
O, wycieczka dziadków idzie, zacz, idź przed nimi i zacznij im opowiadać o historii miasta Poznania.
Ratusz, koziołki o dwunastej się biją, piękne budynki, manufaktura, piękny pręgierz, drodzy państwo.
Zapytaj się, czy na Kawalerski przyjechali.
A państwo na kawalerski?
Kurwa, kawalerski, tak, tak, tak.
Widać?
Usiądź tam temu, ten dziadek, co ma rower, usiądź mu na bagażnik i spytaj się, gdzie jedziemy.
Ich heiße Patrick.
Okay, ich bin der Michael.
O Jezu, z pieskiem!
Für Deutschland. Für Deutschland. Ja.
Ja, kann sein.
Deutschland. Deutschland, Deutschland. Dankeschön. Ich liebe dich. Auf Wiedersehen.
<laughs> Słuchaj, podejdź do śmietnika, zacznij coś tam w nim grzebać, wyciągnij coś i pokaż do tych ludzi, co siedzą przy ławce i powiedz: zobacz, kurwa, co ma.
I wsadzę to do ryja.
<laughs> Nie, nie, nie.
Co?
O kurwa. Zobacz to! Można w Polsce?
Można godnie żyć?
Można godnie żyć?
Podejdź do tego typa.
Oni nie mają wstydu, nie? Przysięgam wam, że ja bym się tam trzy razy spaliła już cała od dołu do góry ze wstydu, nie?
Nie no, ale mógłbyś się przesunąć.
Przepraszam, a co tu będzie?
Karykatury.
Karykatury? A ma pan pozwolenie?
Tak.
A to proszę pokazać.
Przepraszam, a pan jest kim?
Ja jestem frajerem wysokiej klasy.
Podpierdala mnie pan.
Tak.
Dobra, do kogo mnie pan podpierdala?
Do mojego wuja ze Straży Miejskiej. No to jak nie ma pozwolenia, to nie ma karykatur.
W takim razie zapraszam wuja i po prostu z nim porozmawiam. Nie mam nic do ukrycia.
No jak przyjdzie wuja, to już nie będziemy tak dyskutować, tylko będą rękoczyny.
No nie wiem, o ile kojarzę, to Straż Miejska raczej rozmawia albo ewentualnie wbija mandat, jeżeli...
A zapytaj się, czy może on ci pokazać swój stojak.
No dobra, odpuszczę ci dzisiaj, pod warunkiem, że mi pokażesz swój stojak.
<laughs> Stojak?
No.
To jest mój stojak.
A nie masz innego?
Yy, mam jeszcze drugi podobny.
To pokazuj.
A zapytaj się, czy coś robi po robocie.
A po robocie co robisz?
Po robocie co robię? Po, po, po robocie wracam do domu. <laughs>
Aktywistę, teraz rzucaj to! Siadaj.
Połóż się. Połóż się na plecach, na plecach, na plecach. Połóż się na plecach. On odjeżdża, próbuje cię wyminąć, próbuje cię wyminąć.
Krzycz, ostatnie pokolenie! Os
Ostatnie pokolenie!
Jedzie,
Jedzie, jedzie!
Ostatnie pokolenie!
O Jezu!
Kumasz go przyjechał!
I wstawaj, wstawaj, wstawaj!
Nie, nie, niech leży, dobrze, kurwa.
Ostatnie pokolenie! Nie, bo spalacie, spalacie benzynę i zanieczyszczacie środowisko. To odwoj na psy.
Ziomek, hop,
Ile?
pięćdziesiąt, albo dwie, dawaj.
Setę, na, na setę wstanę.
Dawaj.
No dawaj.
Młode chłopaki,
Cześć! Ej, trzeba było normalnie gadać. Nie, to oczywiście był głupi żart.
Ja pier... Stary, on jest legendą dla mnie, nie? Aktywista to jest ciężki roz... dla mnie. Jak on zaczął gazować,
gazują, a on leży.
Podejdź do doniczki, zerwij jednego kwiatka. Podejdź do tego rudego w słuchawkach, kucnij tak, żebyś miał równo poziom oczu z nim i powiedz, piękny jesteś.
Tak. To dla ciebie ode mnie, bo masz przepiękne oczy.
Dziękuję.
Uśmiechaj się, bo naprawdę jesteś fajny facet.
Oświadczyny?
E, jak chcesz, mogą być oświadczyny, ale to byśmy się musieli numerami telefonu wymienić, bo to tak łatwo nie przejdzie.
Mogę ci, mogę ci dać.
Możesz mi dać? No to dawaj.
Nie, że uciekam, bo się wystraszyłem, tylko na jogę.
Nie wys... A na
Ja pierdolę, na geja trafił, no nie wytrzymam!
jogę!
Dlatego idę sobie.
Ja kiedyś zac- chciałem zacząć chodzić na jogę, ale się wystraszyłem. Możesz mi wpisać tu swój numer.
Spytaj się, czy się porozciąga z tobą.
A joga tak dobrze działa, rozciągająco i tak odprężająco?
Powiedz, że lubisz zawsze zakładać yoga pancy, bo ładnie cię opinają w kroku.
Ja lubię strasznie yoga pancy, bo dobrze opinają i dobrze się w nich ćwiczy. W kroku szczególnie.
Tak jest.
<laughs> Bardzo ci dziękuję. Numer mam, wszystko mam zapisane, wszystko fajnie widać.
Daj mu rękę, pocałuj go w rękę.
Dzięki.
Se wyrwał typa.
Typa jeden, ty. Tego typa za rękę chwyć teraz, co idzie z tą laską. Za tobą.
O.
Za tobą.
O.
Jak on...
Ze mną.
Nie, nie, dzięki.
Proszę cię.
Dzięki, dzięki.
Ale ostatnio chodziliśmy. A te... Nie, teraz udajesz, że z nią chodzisz, a ostatnio chodziłeś ze mną.
Dobra.
Niech pani uważa, bo to jest amant. On ma tutaj na Starym Rynku dobrą ksywę.
Złapałeś.
Trzymaj się, ale...
Ale to było dobre.
Obserwuję cię.
Podejdź do tego łysego, co robi zdjęcie i powiedz, że Jezu, tata.
Piotrek? Ty wyglądasz jak mój, jak mój tata.
Baba łysy jestem?
No nie. Przepraszam, możemy sobie zrobić zdjęcie?
No.
Ile ty masz lat? siedem osiem jesteś rocznik?
siedem sześć.
siedem sześć? No to... Nie.
Jak siedem sześć? dziewięć sześć.
dziewięć sześć? No będzie siedem sześć. To ale serio, podobny jesteś.
Podobny?
Ale że ty ciebie z Niemiec puścili, to ja się dziwię. dwadzieścia lat cię nie widziałem. Na razie. Przyjedź kiedyś do mamy, spędzimy czas.
Trzymaj go długo, długo, trzymaj go.
Po całego przy... Posiedzimy, proszę cię. Proszę cię.
Dobra,
Proszę.
No.
Kocham cię. Trzymaj się.
Podejdź do kogoś i zacznij do niego gadać w jakiś
Nie no kurwa, jeszcze go w czoło takie spocone pod czapką pocałował. No zżygam się, kurwa.
Szanesz kieszki? Tak? Aszkerene sele wele e, wolność? Plus?
Nie, dziękuję.
A, szery.
Słuchaj, będzie szła jakaś starsza osoba, znaczy niekoniecznie jakaś super stara czy coś, tylko taka, żeby się na sto procent nie poznała. Nie? Podbiegnij spanikowany, może być to parka, grupka osób i tak dalej, podbiegnij spanikowany i powiedz, spytaj się, czy widzieli małe dziecko i zacznij opisywać jakieś małe dziecko.
Powiedz, że zgubiłeś brata i pokaż moje zdjęcie z gdzieś z bębenem jakiś kurwa stary.
Nie, bo byś powiedział, że zgubię dziecko, a potem byś machnął ręką, a chuj.
O, dobra, tak zrób.
Przepraszam was bardzo, bo mam brata z domu dziecka i wyszedłem z nim na spacer, bo nasza mama tam zaczęła pić i tak dalej, chciałem go zabrać, fajnie spędzić czas. Taki mały chłopak z sześcioletni w plecaku ze Spidermana.
Okay.
Nie widzieliście może?
Nie.
Czarne buty.
My dopiero tu weszliśmy, więc szczerze mówiąc nie wiemy.
Kurczę, ale nic, nie, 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 jakby...
Nie, nic, nie.
On taki, taki, taki blondynek fajny, mały, pocieszny, nie widzieliście gdzieś może?
Nie, na razie nie, szczerze mówiąc nie zwróciłam uwagi.
Dobra. No to nic, to najwyżej chuj nim, dzięki. Dobra.
Patryk, gościu w twoim śmietniku grzebie.
Znalazłeś coś? Znalazłeś coś w śmietniku?
Es mia.
Co? Bo to mój śmietnik. Moje.
A, okej.
Dzięki. No, bo tutaj lepiej nie ten, bo my tu mamy...
Okej, no problem.
Nie, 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 my z chłopakami tu mamy po prostu porozstawiane śmietniki i każdy wie, czy jest czyj. Kumasz? Dzięki. No, dzięki.
Daj mu siano jakieś.
Daj mu siano.
Daj mu siano.
A, okej. Okay. No,
It's okay? A, jest i... Dzień dobry, zapraszam tędy wszyscy, tak? Moja wycieczka, moja wycieczka to jest. Moja wycieczka. My, My tour, welcome, witamy wszystkich.
Welcome, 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 Poland.
Proszę bardzo, Poznań, piękny Poznań, Stary Rynek, witam serdecznie pana.
Uh, my name is Julian, what's your name?
Julian, David, have fun. Where are you from?
Colombia.
Kolumbia, okej. Siłka, kurwa, napierdalam.
Eh, Ah, artes marciales?
Testosteron. No. Mercedes mam, Mercedesa.
Eh, taekwondo?
Taekwondo nie mam, Mercedesa.
Ziołka se znalazł.
Powiedz tak, Colombian coca is not so good like kurwa Poznań Kryształ.
Colombian coca, it's not got do, do good like Poznań Kryształ, you know?
No, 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 it's
You taste it? Po, Poznań Kryształ?
Podejdź do kogoś i powiedz, że normalnie jesteś magikiem i że sztuczkę
Jako introwertyk jest dla mnie to gorsze niż ten horror z niedzieli. Wiecie co, ja się nie uważam za introwertyka, a mimo <laughs> tego jest mi to ciężko oglądać, nie? Ja jestem zdziwiona, że oni tak potrafią, naprawdę.
chcesz pokazać i musisz coś wymyślić, stary, nie?
Zjadam peta całego przy nim, na jego oczach.
Porób coś rękoma, że znika szlug, dmuchnij w ręce, na końcu wsadź go do ryja i pokaż mu, jak go memlasz.
Tak, wsadź do ryja. To pamiętaj, żeby być obróconym do kamery.
Dzień dobry, chce mnie pan ocenić? Bo zaczynam z magicznym, magiczną, magiczną sztuczką uliczną.
Nie.
Proszę, nie chcę pieniędzy. Ja mam pieniądze, nie potrzebuję pieniędzy.
Nie wiem.
Nic? Masz papierosa. Dotknij, normalny papieros.
Nie chcę, wyrzucam palenie od tygodnia.
A, rzucasz palenie. No to, to ci pokażę właśnie ci, pokażę ci, jak zniszczysz palenie. Poczekaj, trzydzieści sekund mi daj.
No.
I papierosy, bo niszczą. Odpalasz, pali się. I teraz zastanowisz się, jak najlepiej rzucić papierosy. Bo co robi człowiek, jak robi z papierosami? Pali.
No. Ale niedobre są.
O Jezu, ja... Jezus Maria, ja pierdolę jeszcze odpalonego wrzucił do buzi. O Jezus Maria.
Ale... Czekaj.
On to połknął! On to połknął! Zaraz się zżygam, zaraz się zżygam, zaraz się zżygam. Dobra, kurwa, unosi mi się.
I tak rzucisz palenie.
Że ty połknąłeś szluga.
Odpalonego. Drodzy widzowie, także to była jakaś nowość.
O!
Łukasz na pewno to doświadczył. Bardzo dobrze się odnalazł z tym, bo my już takie z Patrykiem robiliśmy.
O Jezus Maria.
No i Łukasz szapoba.
Pokazał naprawdę.
Naprawdę. Chyba będziecie tro-, trzeba troszeczkę jeszcze gdzieś w jakieś...
Nie mam wstydu.
Nie masz wstydu.
Pociągnąć gdzieś, pomęczyć Łukasza. Co widzowie, dziękuję wam bardzo, pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja. I to było na tyle, widzimy się w następnym
O Jezus Maria, no tego jeszcze nie było, widzowie. Ale odcinek BUNGEE bez mojego żygania to nie odcinek, nie?
odcinku. trzy, dwa, jeden.
Cześć. A, dwa, jeden, bungee.
trzy, dwa, jeden, bye.